Dzień dobry, nazywam się Mariusz Chodyna. Postanowiłem nagrać ten film w związku z ogłoszonym przez Państwa konkursem. Jeśli moja instalacja nie zasługuje na nagrodę, to może ktoś skorzysta z pomysłów, które sam tu wy-, wymyśliłem i wykorzystałem. Cała instalacja jest wykonana przeze mnie od początku do końca. O rekuperacji myślałem już zanim powstał projekt budynku. Dlatego kilka rzeczy, które tu Państwo zobaczą, uważam, że bardzo fajnie mi się udało zrealizować i fajnie to działa. Instalacja oparta jest na rekuperatorze C W K czterysta pięćdziesiąt. Dodatkowo jest gruntowy wymiennik ciepła glikolowy na odcinku czterdziestu metrów i głębokości prawie dwóch metrów. Zakopałem trzysta metrów bieżących rury trzydzieści milimetrów zalanej roztworem glikolu. Bardzo fajnie to się sprawdza. Chłodnica to jest bodajże ta największa z Państwa oferty, czterdziestokilowatowa. Też brałem to pod uwagę, ponieważ ten grunt ma dosyć mało energii. Do czterech metrów jest praktycznie sam piasek. Budynek jest z antresolą. Coraz częściej takie budynki widzimy. I wiem, że inwestorzy mają jakby problemy albo utrudnione rozmieszczenie anemostatów. Ja zrobiłem to po swojemu. Uważam, że działa to bardzo dobrze, więc proszę ocenić i zobaczcie, jak to wygląda. Pokażę szczegóły budynku. Jestem w salonie. Tak jak widać, otwarta przestrzeń nad salonem. czterdzieści metrów kwadratowych i sufit taki katedralny. I tu było pytanie, jak zainstalować anemostaty. Nie chciałem, żeby znalazły się tu w tym miejscu. Zazwyczaj są zamontowane. Mniej więcej tu widziałem u, w innych budynkach, jak to wygląda. Mi się to bardzo nie podobało, chciałem je schować. A że schody sam budowałem i była opcja montażu takiej belki stalowej, to wpadłem na pomysł, żeby tą belkę stalową wykorzystać jako przewód taki, który będzie rozprowadzał właśnie po całej powierzchni nadmuchy. Na razie są zamontowane takie trzy czarne anemostaty, które są tylko chwilowo, ponieważ tutaj będą dysze dalekiego zasięgu, ale z tego względu, że są w białym kolorze i mi bardzo nie odpowiadały, na razie założyłem to, co miałem. Będą wymienione, jak już będą pomalowane na kolor czarny, bo nie można ich dostać w tym kolorze, dysze dalekiego zasięgu, to będą trzy sztuki zamontowane tu. I na tym końcu Do tego jakby końca tej belki profila stalowego są doprowadzone dwie rury dziewięćdziesiątki. To bardzo fajnie jest tutaj na ten salon wystarczająco na tą powierzchnię. Coś, co z takich ciekawostek, jest dwanaście przewodów dziewięćdziesiątek, wszystkie są równej długości, mają jedenaście metrów. Dlaczego są równej długości? Zależało mi na tym, żeby nie bawić się z regulacjami i uniknąć właśnie tego problemu. Do każdego pomieszczenia jest taka dziewięćdziesiątka doprowadzona. Mogłem to zrobić dlatego, że podło- przewody znajdują się pod podłogą antresoli i tam zastosowałem takie ciekawe rozwiązanie. Nie było belek stropowych typowych, tylko zamontowałem, pokażę to na zdjęciach, krążki. Zdaje się, że firma Atlas stosuje coś takiego na, do, do podłóg zamiast belek typowych, ale y, ja zrobiłem, y, nie chciałem wiercić czterystu dziur w posadzce i zrobiłem to na swój sposób. Myślę, że nie gorszy, a może nawet lepszy. Pokażę to oczywiście na zdjęciach. Za długo by o tym mówić. I w tym momencie to mi pozwoliło na rozłożenie rur w dowolny sposób. Z, nie musiałem mocnych kątów robić, mocno wyginać tych rur, może mogą leżeć swobodnie. To też będzie na zdjęciu widać. Teraz jest przykryta podłogą, co prawda jeszcze tu jest nieskończone, mam tą górę, ale, ale instalacja działa. Tak naprawdę już mieszkamy jeden sezon zimowy i tak jak mówiłem, wszystko się fajnie sprawdziło. Przejdziemy na górę i pokażę, co dalej. Tu mogę pokazać, jak, jak niska, z, z tego powodu, że zastosowałem krążki te z gwintami, to widać, jak niska jest, jak nisko podniesiona podłoga, dosłownie dziesięć centymetrów, tyle tylko, żeby się zmieściły skrzynki rozprężne. Także praktycznie dziesięć centymetrów tylko jest podniesiona podłoga. Pierwszy anemostat to też jest w zasadzie dysza dalekiego zasięgu, setka bodajże.
I to jest pomieszczenie techniczne, w, który, w którym jest zainstalowany rekuperator. Trochę ciężko będzie mi, tu jest dosyć ciasno, nie wiem, jak będzie to widać. Ale tak, co my tu mamy? No tak jak mówiłem, C W K czterysta pięćdziesiąt, gruntowy wymiennik ciepła. To jest przewód z glikolem zaizolowany, który wchodzi do budynku. Tutaj mam taki syfon zrobiony do skroplin z łączka. I tu też się skrapla w te największe upały. Jest duża różnica temperatury, więc tutaj sobie kapało, to zrobiłem sobie taki, też taki syfon, który spływa mi do kanalizacji. Rury postanowiłem, że założę te E P S-owe. Łatwość montażu. Nie ma problemu z przepływem, gdzie potem się mogą pozapadać te rury. Yy, nie wiem, jak one się dokładnie nazywają. Takie elastyczne. To jest rura od czerpni i przed sezonem zimowym postanowiłem, że jeszcze ją doizoluję, ponieważ było różnica jeden dwa stopnie temperatury, czyli wiem, że ona nie izoluje idealnie, ale to już mi zabrakło czasu, żeby to zrobić przed zimą. Natomiast teraz to zrobię, bo widziałem, że te jeden dwa stopnie to jednak jest jakaś strata. Bardzo fajnie z tych rur się, się układa. Tam część musiałem sobie kąty podobierać, więc docinałem, kleiłem. Wszystko to bardzo fajnie trzyma. Te stalowe rury są niedoizolowane. Też prawdopodobnie doizoluję. Natomiast tutaj nie ma, jakby nie widzę dużych strat, dlatego że to jest pomieszczenie ciepłe, ogrzewane i, i raczej tu dużego problemu nie ma. Tutaj zrobiłem takie pionowe, bo spodziewałem się, że może być głośno i chciałem zrobić takie miejsce też na tłumiki, które można w przyszłości zastosować, ale chyba nie ma takiej potrzeby, bo instalacja jest bardzo cicha. Przy trzydziestu procentach mocy, tak jak używaliśmy to, używamy to poza sezonem letnim, to jest w ogóle niesłyszalne, kompletnie. Teraz pracuję na pięćdziesięciu procentach i naprawdę trzeba się dobrze wsłuchać, żeby ją usłyszeć. Chyba spowodowane tym jest, że raz, że jest z zapasem ta, ta, ten rekuperator, bo tutaj u mnie jest około trzysta osiemdziesiąt metrów sześciennych budynku wewnątrz, także ma lekki zapas. <clears throat> Tu po tej stronie jest tutaj wyrzut.
I to z ciekawostek, co mogę pokazać. Obawiam się, że może być nie widać końca. Tu mam termometr zainstalowany i to widać temperaturę aktualną w gruncie, prawie dwadzieścia stopni, dziewiętnaście. Jak instalacja była odpalona chyba w, w maju, tak G W C, to temperatura była siedemnaście, prawie osiemnaście stopni. No teraz się nagrzało to źródło, bo praktycznie od maja jest niewyłączane, więc wyjątkowa wysoka temperatura. Myślałem, że to jest problem z moimi rurami niedoizolowanymi, a postarałem się bardzo, żeby to zrobić dobrze. Tu mogą być jeszcze jakieś ewentualne straty, ale niewielkie. Natomiast cała rura, ta, która w ścianę wchodzi, jest w takim podwójnym, grubym otulinie z kauczuku. A poza tym woda w kranie ma taką samą temperaturę, gdzie rury też są głęboko zakopane. Mam też zbiornik na wodę, deszczówkę i ta woda też ma taką temperaturę, także ta moja ziemia faktycznie ma tak mało energii. Mogłem zastosować teraz, dopiero mi to przyszło do głowy. Można było pokusić się o zastosowanie linii kroplującej rzuceniem przewodu nad tą, nad tym rurociągiem i raz na jakiś czas tam wodę sobie dopuścić. Ale nie ma potrzeby takiej, dlatego że po przejściu przez chłodnicę ten wymiennik glikolowy, temperatura, temperatura na budynek wchodzi, teraz jest trzydzieści stopni na dworzu, a nam wchodzi do budynku dwadzieścia dwa i pół stopnia. Nawet jak jest <clears throat> dwadzieścia pięć czy dwadzieścia osiem czy ponad trzydzieści stopni, to temperatura nie wpada większa do budynku jak dwadzieścia dwa i pół stopnia. To uważam, że to jest bardzo komfortowa temperatura w lato, taka bytowa. Przy wydajności teraz około dwustu, ponad dwustu metrów sześciennych to, to, to jest to dużo schładza. Nie jest to klimatyzacja, która daje tam pewnie sześćset metrów na godzinę. Tutaj jest dwieście metrów sześciennych na godzinę z temperaturą dwadzieścia dwa i pół stopnia, w zupełności wystarcza. Także to jest to, co chciałem pokazać tu w samym pomieszczeniu technicznym. Tak jak mówiłem, tłumików chyba nie będę stosował, ponieważ jest bardzo cicho, jest, jest ok. Tu jeszcze z, z rzeczy takich, które na przyszłość sobie wymyśliłem. Tutaj jest pokrywa, która można otworzyć, taki otwór rewizyjny na tej powierzchni. Po podniesieniu tej płyty mamy dostęp do yy, tutaj do yy, uciekło mi słowo, nie do skrzynek rozprężnych, tylko do tych rozdzielaczy. Rury nie są łączone od samego początku do końca. Tak jak mówiłem, dwanaście rur po jedenaście metrów, więc można łatwo ją wyczyścić. Mam też pomysł na wyczyszczenie w przyszłości, jak to zrobić.
Mechanicznie po prostu, nie, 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 nie robić to jakimś wyciorem takim szczotkowym, tylko nasączoną piłką taką gąbkową w jednym końcu, przeciągnięcie jej przez rurę od początku do końca. Myślę, że to się, to się uda, nie będzie z tym problemu. Zobaczymy w przyszłości. Na razie nie ma takiej potrzeby. Z nietypowych tematów jeszcze pokażę jedną rzecz. To jest kuchnia, szafki kuchenne i okap nad kuchnią. A ta ściana yy, graniczy z pomieszczeniem technicznym. Postanowiłem, że wyciąg yy, z kuchni, z okapu nie będę wyrzucał go na zewnątrz, ponieważ te trzysta czy czterysta metrów sześciennych, które wentylator wyrzuca na zewnątrz, wydało mi się bardzo nieekonomiczne, więc zrobiłem coś takiego, że po drugiej stronie zainstalowałem filtr węglowy. Przez ścianę jest zrobione tutaj kolano, które się tam łączy z wentylatorem. Założony jest wentylator, bodajże o sześćset chyba metrów sześciennych i założony filtr węglowy. I zaraz w tej okolicy jest zlokalizowany wyciąg od rekuperatora. Filtr bardzo dobrze się sprawdza, praktycznie raz, że jest cicho, bo jak zamkniemy drzwi w tym pomieszczeniu, to podczas używania kuchni i wyciągu nie słyszymy hałasu wentylatora, bo wentylator jest właśnie tu. To po przejściu przez ten filtr w tym pomieszczeniu w ogóle nie czuć zapachów ze smażenia czy gotowania. Także tu sobie czerpnia zabiera to do wyrzutu. Tak to wygląda. Tak na szybko to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Nie wchodzę w szczegóły, bo nie wiem, czy moja instalacja wzbudzi zainteresowanie <clears throat> pana Piotra. Co mogę dodać? Korzystałem y, oczywiście z, pana, z, z porad i filmów pana Piotra. Dużo można się z nich nauczyć. Y, nawet laik potrafiłby to zrobić, y, trzymając się pewnych zasad. Ja na pewno wiedziałem, że instalacja będzie zamontowana i chciałem, żeby była zamontowana w strefie ciepłej. Nie chciałem sobie utrudniać życia potem z doizolowaniem i tak dalej. Podłoga, pod którą schowałem w całą instalację rury wentylacyjne, to też było przemyślane. Nie chciałem zalewać tego tradycyjnym betonem, styropianem i betonem. Nie chciałem podnosić tej podłogi, żeby nie obniżać sufitu. I fajnie to funkcjonuje. Przede wszystkim instalacja jest cicha, wydajna.
Nie potrzeba tłumików na tą chwilę, naprawdę jest, jest bardzo cicha. Prawdopodobnie te rury dziewięćdziesiątki i starałem się nie robić dużych kątów, nie wyginałem tych rur pod kątem czterdziestu pięciu stopni. To jakby wpłynęło na cały efekt końcowy. I to chyba tyle. Gdyby ten film zainteresował Państwa bądź Pana Piotra, nie wiem, kto ogląda ten film, i czegoś nie powiedziałem, jakieś szczegóły są potrzebne, to proszę się odezwać, chętnie odpowiem. I to chyba tyle. Dziękuję.